Pan Jezus mówił do apostołów, żeby pozostali w Jerozolimie i oczekiwali obietnicy Ojca. I wiemy, że Duch Święty jest osobową taką obietnicą Ojca dla, także dla nas wierzących. Ale w momencie, kiedy przyjmujemy Ducha Świętego, w momencie, kiedy pozwalamy, żeby On nas prowadził, to my stajemy się taką osobową obietnicą dla innych ludzi. Przychodzimy i jesteśmy gwarancją, że nasze działania i nasze czyny będą dostarczały ludziom miłości, harmonii, pokoju, będą ludzi wyrywały z samotności i będą taką nadzieją na ich lepszą przyszłość. Dlatego zapraszam, bądźmy obietnicą Ojca dla innych ludzi.
It's a perfect day. It's a perfect day.